Dzień dobry, serdecznie witam w nowym projekcie realizowanym przez nasz samorząd. Podczas kampanii wyborczej obiecaliśmy naszym mieszkańcom poprawę przepływu informacji oraz zdecydowaną poprawę wizerunku gminy Szydłowo. Jednym z narzędzi do skutecznego wdrożenia obietnic jest projekt SzydłowskaTV. Co miesiąc zaprezentujemy Państwu wybrane wydarzenia, jakie odbyły się na terenie gminy, przedstawimy realizowane inwestycje oraz nasze sołectwa, przedsiębiorstwa i społeczność lokalną. Miłego oglądania!
Tego lata to Skrzatusz był gospodarzem gminnych zawodów sportowo-pożarniczych jednostek O S P i młodzieżowych drużyn pożarniczych. Jak co roku, tak i tym razem uczestnikom nie można było odmówić ducha walki. ósmego czerwca drużyny młodzieżowe i seniorzy rywalizowali w musztrze, sztafecie oraz rozwinięciu bojowym. W zawodach udział wzięło pięć jednostek mężczyzn. Po zaciętej rywalizacji na najwyższym szczeblu podium uplasowała się jednostka ze Skrzatusza. Tuż za nimi znalazła się O S P Stara Łubianka, a na trzecim miejscu zawody zakończyła O S P Róża Wielka. Z kolei w kategorii kobiet pierwsze miejsce przypadło reprezentantkom O S P Skrzatusz. W kategorii młodzieżowej drużyny pożarniczej zarówno chłopców, jak i dziewcząt królowała Stara Łubianka. Organizatorami zawodów sportowo-pożarniczych byli Zarząd Oddziału Gminnego Z O S P R P w Szydłowie oraz Urząd Gminy Szydłowo. Trudno w to uwierzyć, ale piętnastego czerwca tego roku odbyła się szósta już edycja Święta Ryby i Wody. Frekwencja w Tarnowie dopisała, a swojego pierwszego uroczystego otwarcia wydarzenia dokonał wójt gminy Szydłowo Tobiasz Wiesiołek. Uczestnicy tegorocznego Święta Ryby i Wody nie mogli narzekać na brak atrakcji. Już o ósmej rano nad brzegiem Jeziora Kowalskiego rozpoczęły się zawody wędkarskie, a w samo południe odbył się spływ kajakowy rzeką Różycą, w którym uczestniczyło dwadzieścia osób. Każda osoba biorąca czynny udział choćby w jednej z trzech form aktywności fizycznej mogła wziąć udział w losowaniu nagród ufundowanych przez lokalnych sponsorów. W tym roku przygotowano także nagrodę specjalną – Weekend w gminie Szydłowo o wartości dwóch tysięcy złotych, zasponsorowany przez gminę Szydłowo. Dla dzieci przygotowano liczne animacje, dmuchaniec w kształcie kałamarnicy i niezwykle angażujące konkursy. Liczymy, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej. Zakończenie realizacji ścieżki pieszo-rowerowej na trasie Dobrzyca-Piła to niewątpliwy sukces. Sukces wszystkich tych, którzy przyczynili się do jej powstania, a więc zarówno mieszkańców, którzy ten pomysł zainicjowali, jak i pracowników gminy Szydłowo i gminy Piła, którzy proces ten doprowadzili do końca.
Wójt Tobiasz Wysiołek podczas konferencji prasowej podsumowującej inwestycje podkreślił, że zadanie to jest wyłącznie elementem szerszego projektu. Odcinek Dobrzyca-Piła to pięć kilometrów i dwieście trzydzieści metrów ścieżki rowerowej, która pochłonęła ponad dwa miliony osiemset trzydzieści tysięcy złotych. osiemdziesiąt pięć procent wartości inwestycji stanowiło jednak dofinansowanie ze środków unijnych. Zarówno na początku ścieżki, jak i na jej końcu stanęły wiaty na rowery oraz specjalne stacje naprawcze. Goście z północnego wschodu podczas pobytu w gminie Szydłowo zwiedzili sanktuarium maryjne w Skrzatuszu, a ponadto mieli okazję spłynąć kajakami po rzece Różyca, od stanicy Wrzosy aż do Krępska.
Gościmy młodzież i dzieci z Wileńszczyzny, z rejonu Solecznickiego. Przyjechali do nas Polacy mieszkający na Litwie, którzy zostali po wojnie w tamtych regionach i w, mówią na, nie, na te regiony Mała Polska. Dzieci zostały zaproszone przez Salezjańskie Stowarzyszenie Wychowania Młodzieży i Pilskich Patriotów, którzy zwrócili się do nas o to, żebyśmy zorganizowali im jeden dzień. Pokazali gminę Szydłowo. Przez lata te społeczeństwo degradowało się, a teraz jest czas na to, żeby ich wyciągać, ich wyciągać, wyciągnąć pomocną dłoń, pokazać, że Polska o nich nie zapomina i że Polska dla tych Polaków też może coś dać od siebie.
Ten czterogodzinny spływ był doskonałą okazją zarówno do sprawdzenia swoich umiejętności, jak i do integracji i zapoznania się z fantastycznymi krajobrazami naszej gminy. Warto wspomnieć, że dla niektórych uczestników wycieczki spływ ten był atrakcją wyjątkową, bo płynęli oni kajakami po raz pierwszy.
W dniu pierwszego lipca do tutejszego Urzędu Gminy Szydłowo wpłynęło pismo od wojewody wielkopolskiego w sprawie wystąpienia suszy na terenie województwa wielkopolskiego i, i, i poszczególnych gmin. Nasza komisja w dniu ósmego lipca przystąpiła już do szacowania szkód u rolników. Do dwudziestego ósmego lipca wpłynęło do tutejszego urzędu dwieście dwadzieścia cztery wnioski suszowe od rolników. Suszą objętych zostało dziesięć i pół tysiąca hektarów, w średnio w granicach od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent szkód. Najwięcej szkód suszowych powstało przy zbożach jarych, które no niestety po prostu się nie wykształciły, brak było deszczu i to jest spowodowane właśnie tymi procentami dość dużymi. Tak samo areale rzepaku. Rzepak y, wizualnie wygląda ładnie, ale ziarna są niewykształcone, są wielkości maku. W tej chwili mamy osiemdziesiąt procent rolników oszacowanych. Po oszacowaniu szkód zostaną wysyłane protokoły do wojewody wielkopolskiego. Będą preferencyjne kredyty dla rolników, jak również umorzona składka krusowska. Ale z tyle, co dowiedzieliśmy się już od pracowników wojewody, najprawdopodobniej będą również dopłaty już pieniężne.